Poświęconej programom kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dotyczącym, dotyczących kwestii kobiet. Otóż kandydatki i kandydaci prześcigają się w obietnicach dotyczących kobiet, a my, kobiety, pytamy. Pytamy o cztery najważniejsze dla nas kwestie. Kwestie dotyczące bezpieczeństwa kobiet. Tego brakuje w deklaracjach kandydatek i kandydatów na prezydenta. Dzisiaj jesteśmy przed warszawskim ratuszem. Tutaj za chwilę złożymy pismo. Pismo z czterema pytaniami do kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski mówi wiele o prawach kobiet, natomiast pomija te najważniejsze. A najważniejszym prawem kobiet jest prawo do życia, do zdrowia i do bezpieczeństwa. Dlatego postanowiłyśmy jako kobiety zapytać kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego o to, jak odniesie się do czterech najważniejszych kwestii dotykających bezpieczeństwa kobiet. Czy jest za wypowiedzeniem paktu migracyjnego? Czy jest za przywróceniem kontroli na polsko-niemieckiej granicy? Czy jest za likwidacją wakatów w policji? A wreszcie, czy jest za ekstradycją, bezwzględną ekstradycją obcokrajowców popełniających w Polsce przestępstwa? Liczymy na odpowiedź kandydata, konkretne odpowiedzi, tak czy nie, w tych czterech najważniejszych dla bezpieczeństwa polskich kobiet kwestiach. Za chwilę złożymy ten dokument w biurze podawczym w Ratuszu Warszawskim. Dajemy Rafałowi Trzaskowskiemu siedem dni na odniesienie się do tych czterech kluczowych i konkretnych kwestii. Dzisiaj najważniejszym problemem kobiet jest bezpieczeństwo. Dzisiaj kobiety drżą i obawiają się tego, co będzie, jeżeli do Polski masowo zostaną wpuszczeni migranci. A doskonale wiemy, że Donald Tusk, którego Rafał Trzaskowski jest zastępcą, zgodził się na pakt migracyjny. Wiemy także, że samorządy przygotowywane są do przyjęcia migrantów. Także dlatego, że samorządowcy, starostowie podczas szkolenia organizowanego przez M S W I A Otrzymali jako zadanie organizację przyjęcia migrantów w każdym powiecie. To pokazuje, że nie ma wątpliwości, że rząd Donalda Tuska, środowisko koalicji trzynastego grudnia, którego przecież ważnym elementem jest Rafał Trzaskowski, przygotowuje polskie samorządy i polskie instytucje do przyjęcia migrantów. Jeżeli do Polski trafią hordy migrantów, to wiadomo, co będzie się działo. Widzimy to w krajach, które szeroko otworzyły drzwi dla migrantów. Tam w sposób drastyczny wzrosła liczba gwałtów, aktów terroru, rozbojów, ale także zabójstw. I to właśnie zwykle te czyny popełniają migranci. Dlatego my dzisiaj pytamy Rafała Trzaskowskiego o te cztery najważniejsze dla bezpieczeństwa kobiet kwestie. Dzisiaj także do pozostałych kandydatek i kandydatów zostaną wysłane tego rodzaju pisma z prośbą o odniesienie się, o konkretną deklarację na temat spraw kluczowych dla bezpieczeństwa kobiet. My dzisiaj mówimy sprawdzam. Pytamy się Rafała Trzaskowskiego, jak to jest naprawdę, jak to jest naprawdę, jaki jest jego prawdziwy stosunek do bezpieczeństwa kobiet.
Szanowni Państwo, kampania dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wtedy pewne środowiska kobiece mogły się jeszcze łudzić, że cokolwiek w ramach ich praw, szczególnie tych praw związanych z bezpieczeństwem, w Polsce zmieni się. Niestety te dwa lata, drugi rok rządów Koalicji Obywatelskiej pokazuje, że sprawy kobiet, interesy kobiet, bezpieczeństwo kobiet schodzi na daleki plan, jeżeli nie powiedzieć, że w ogóle z tego planu schodzi. Kilka dni temu Gazeta Wyborcza opisała historię kobiet w Warszawie mieszkających, które idą do sklepów wojskowych i kupują gaz pieprzowy, z którego korzystają podczas komunikacji taksówkami, podczas wieczornych wyjść. I tutaj opisany był bardzo szeroko właśnie problem związany z bezpieczeństwem. Ja pamiętam posłanki Platformy Obywatelskiej, które w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w kampanii opowiadały o prawach. Oczywiście dominował temat prawa do o aborcji, ale nie mówiły o prawie do bezpieczeństwa, nie mówiły o prawie do tego, aby właśnie kobiety w Warszawie czy w innych dużych miastach, czy w mniejszych ośrodkach mogły czuć się bezpiecznie. Pakt migracyjny. My oczekujemy dzisiaj jasnej odpowiedzi w ciągu siedmiu dni przed wyborami prezydenckimi od Rafała Trzaskowskiego, jaki system wprowadza w Warszawie, jaki wprowadzał system bezpieczeństwa dla kobiet, które tutaj mieszkają. Bo ostatnie lata, ja byłam też radną Miasta Stołecznego Warszawy, ostatnie lata pokazały, pokazały absolutnie wyzbycie się tego bezpieczeństwa wśród kobiet. Chodzi tutaj oczywiście między innymi głównie o migrantów, ale generalnie system jest w Warszawie niewydolny. Jeżeli już Gazeta Wyborcza opisuje tego typu problemy, o których jest coraz głośniej, bo proszę pamiętać, jeżeli chodzi o stołeczną policję, tutaj cały czas jest mnóstwo wolnych wakatów niewykorzystanych, czyli nie ma patroli kontrolujących to bezpieczeństwo. To jak te warszawianki w skali, jeżeli w Warszawie nie czują się bezpiecznie, mogą się czuć pod skrzydłem Rafała Trzaskowskiego bezpiecznie w skali ogólnopolskiej? Jest to absolutnie niemożliwe. Mamy nadzieję, oczywiście nie, nie łudzimy się, że spotkamy tutaj chociażby zastępców Rafała Trzaskowskiego, ale oczekujemy odpowiedzi pisemnej, formalnej w ciągu najbliższych siedmiu dni, jakie jest jego stanowisko, ale też chcielibyśmy i dołączymy do tego z panią poseł Anną Krupką pytania, jak przez ostatnie lata Rafał Trzaskowski wpływał na bezpieczeństwo kobiet w Warszawie, bo ze wszystkich możliwych portali możemy wyczytać, że jest mnóstwo wolnych wakatów, jest brak poczucia bezpieczeństwa, jest coraz więcej obcokrajowców i są takie dzielnice w Warszawie, w których kobiety po prostu wieczorami boją się opuszczać swoje miejsca zamieszkania. Dziękujemy i teraz udajemy się do ratusza.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
A, są pytania.
Dominika Celińska, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Wiązała się wielka afera związana z rzekomym mieszkaniem pana Karola Nawrockiego, a teraz według oświadczenia majątkowego pana Trzaskowskiego okazuje się, że też ma mieszkanie opisane jako umowa dożywocia na rzecz osoby trzeciej. Jak panie to skomentuje?
To może ja, tak, to, tak.
To, to jest, to jest tak naprawdę afera la afera, która pokazuje zaangażowanie służb specjalnych, czyli instytucji państwowych w kampanię wyborczą. To pokazuje, że żyjemy w kraju kroczącego autorytaryzmu, dlatego że tego jeszcze nie było, aby służby centralne, aby służby specjalne, wykorzystując ankietę, która była składana do oświadczenia, ankietę związaną z bezpieczeństwem, a więc ściśle tajną, do tego, aby atakować jednego z kandydatów w wyborach prezydenckich. Kandydata, który, jak widać, idzie po zwycięstwo. I tak naprawdę to najbardziej niepokoi Donalda Tuska. W sztabie Rafała Trzaskowskiego trwa dzisiaj panika. Panika, która jest także wynikiem dobrego przyjęcia Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych i efektem tej paniki jest paniczne i desperackie wykorzystanie instytucji państwowych, a taką instytucją są służby specjalne, do kampanii wyborczej. To pokazuje, że to pokazuje panikę, ale To pokazuje także, jak ogromne są szanse Karola Nawrockiego na zwycięstwo w tych wyborach prezydenckich.
Proszę jeszcze pamiętać o jednym, szanowni państwo. My obie z panią poseł byłyśmy ministrami i obie przechodziłyśmy całą procedurę postępowania, jeżeli chodzi o dostęp do informacji tajnych, ściśle tajnych. I w tym przypadku ta cała procedura też jest objęta ochroną i odpowiednią klauzulą. Wyobraźcie sobie państwo sytuację, w której informacje na przykład o przebytych chorobach, o branych lekach ujrzą światło dzienne w przypadku różnych osób. Przecież to jest złamanie RODO. Nie wyobrażamy sobie sytuacji, już widzimy upolitycznienie prokuratury, upolitycznienie tak naprawdę tej sfery, która powinna być apolityczna, ale służby, które są angażowane w kampanię wyborczą, to już jest ostatni element tak naprawdę zapaści w państwie. Nie ma możliwości, żeby ze stempelkiem tajne lub ściśle tajne dokumenty wychodziły do poszczególnych dziennikarzy dużych, poczytnych stacji. Dla nas to jest absolutnie próba zdezawuowania i jakby odwrócenia od ważnych wydarzeń i od ważnych tematów, a takim tematem jest chociażby pakt migracyjny, uwagi wyborców. To się oczywiście nie uda. Doktor Karol Nawrocki dzisiaj miał swoją konferencję, wytłumaczył, oświadczenie również wczoraj zostało opublikowane, wytłumaczył kwestie związane z mieszkaniem. My żądamy i na pewno będziemy w tej sprawie również zgłaszać się do pana Rafała Trzaskowskiego w kontekście właśnie jego z kolei mieszkań i jego oświadczenia majątkowego. Czy są jeszcze jakieś pytania, szanowni państwo? To dziękujemy w takim razie.
Dziękujemy bardzo.